Witam serdecznie. Dzisiaj montujemy czujniki parkowania z Media Expert za 179 zł. Tu jest telewizorek, tu jest czujnik, prąd. Od razu Wam mówię, kable trzeba przedłużyć, bo krótkie dali między telewizorkiem a tym sensorem całym. A więc tak, plusik wziąłem, już Wam mówię skąd. Pamiętajcie, z tego. Ten kabelek to jest plus. Ten. Ten jest plus. Wpinacie sobie, a masę wziąłem tu stąd. Zobaczcie. Na razie to taka prowizorka. Zaraz to będę łączył, masę wziąłem stąd. Zaraz będę kable, więc tak, nie działa. Idę teraz załączyć kluczyki. Załączamy kluczyki. O, proszę. I kotek przyszedł. Załączamy kluczyki. Cyk. Dajemy wsteczny. Idziemy do tyłu. I telewizorek działa. Nie wiem, czy będzie go widać. O. Czujniki są takie, kupiłem. Sensor. Powiem Wam, fajne. Wszystko jest napisane, który czujnik A, B, C do wiercenia jest. Tak to wygląda. A będę montował w tej listwie, już se kropki porobiłem. O, w tej listwie będę montował. Dam znać. Pozdrawiam, hej.